Dzień dobry, Katarzyna Mazur, Biznes Raport Gazety Finansowej. Dzisiaj naszym gościem jest pan Jacek Gbur, członek zarządu, dyrektor handlowy na Polskę i kraje bałtyckie w firmie Kramp. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Takim motywem przewodnim naszego dzisiejszego spotkania, naszej dzisiejszej rozmowy będzie kondycja polskiego rolnictwa. Na początek, jakie trendy i czynniki kształtują dziś sektor rolnictwa w Pana ocenie?
Znaczy, firma Kramp to jest lider w Europie w zakresie właśnie obsługi rolnictwa. Z kolei Polska, czyli kraj, którym zarządzam i reprezentuję, to trzeci, czwarty w zależności od roku, kraj w wynikach na tle całej Europy. I biorąc to pod uwagę, no, bardzo mocno inwestujemy w dane i analizujemy, co się dzieje na rynku, bo trudno, żeby nie realizować i nie spróbować zrozumieć, jakie są trendy, bo cała działalność firmy tak naprawdę jest dostosowana do tego, jak trendy dzisiaj wyglądają, jak będą wyglądać w przyszłości, nie? Czy w jakiś sposób jesteśmy w stanie w jakimś minimalnym stopniu chociaż kreować te trendy na przyszłość. Natomiast jak spojrzymy na takie dzisiaj, ja widzę takie trzy trendy w polskim rolnictwie, zdecydowane coraz większy wpływ na zrównoważony rozwój. Oczywiście to jest związane z naciskiem na ekologiczne i zrównoważone praktyki rolnicze, które mają de facto wpływ na środowisko. To jest związane też z aktualnymi i przyszłymi dopłatami, czyli umożliwiającymi podniesienie efektywności i produktywności polskich gospodarstw rolnych. Takim drugim aspektem, bo to jest trochę związane z tym pierwszym, jest cyfryzacja. Nowe technologie, automatyzacja, drony, to już jest, to już widzimy na polach w Polsce, czy chociażby, nie wiem, systemy monitorowania upraw i zwierząt, kontroli chowu. To jest cyfryzacja, to jest jeden z elementów, który dzisiaj widzimy trend w polskim rolnictwie, natomiast na tle jakby pozostałych bardziej rozwiniętych krajów, jeżeli chodzi o cyfryzację, jak Niemcy, Francja, Holandia, w tym zakresie jeszcze mamy dużo do zrobienia. I tutaj wszystko, co w tym momencie robimy i nasza działalność, na czym się skupia tak naprawdę na wprowadzeniu edukacji i edukowaniu i wprowadzeniu technologii cyfryzacji, która podniesie tą konkurencyjność polskich gospodarstw do poziomu naszych zachodnich kolegów. I taki trzeci, ostatni element, To jest akurat ja osobiście się bardzo cieszę, mając dwójkę dzieci, rodzinę, dywersyfikacja. Polskie gospodarstwa rozszerzają swoją działalność o agroturystykę. Agroturystykę w tym pędzie, w tym świecie po-covidowym wszystko znowu nabrało normalnego pęda, wszyscy gonimy, mamy gonitwę, większość czasu spędzamy w pracy i bardzo jest ważne, by móc się wyciszyć, a jakże niesamowitym miejscem są miejsca, gdzie właśnie agroturystyka, która pozwala się wyciszyć wielu, wielu osobom, więc to jest ta dywersyfikacja działalności gospodarstw rolnych, nie, o agroturystykę, przetwórstwo, czy nawet sprzedaż bezpośrednią. Ja osobiście mieszkam pod Poznaniem na wsi i właściwie większość produktów takich codziennego użytku, warzywa kupuję bezpośrednio od rolników, z pominięciem tych wielkich sklepów powierzchniowych. Mam większe poczucie, po pierwsze, że wspieram lokalną społeczność, no i tak naprawdę jak się trochę przebywa z tymi rolnikami, to że wie, co się kupuje, nie? Jakiej jakości produkt. I to jest fajne. I ja te trendy w Polsce obserwuję i my jako Kramp obserwujemy i chcemy w każdym w tym aspekcie mieć jakiś swój element i pierwiastek wpływu.
Wspomniał Pan o doganianiu przez polskich rolników zachodnich kolegów. Jak wygląda polskie rolnictwo na tle Unii Europejskiej? Co nas pozytywnie wyróżnia, a nad czym powinniśmy jeszcze trochę popracować?
Dobre pytanie, bo dużo nas wyróżnia na tle Unii. Polska jest jednym z czołowych producentów niektórych produktów rolnych w Unii. Na przykład jabłka albo drób. Jesteśmy tu nie czołowym liderem, bym powiedział, w niektórych obszarach nawet na arenie międzynarodowej, globalnej. Coraz w Polsce istnieje także bardzo silny ruch rolnictwa ekologicznego. No i to, o czym troszeczkę wcześniej wspomniałem, coraz więcej w Polsce gospodarstw też się decyduje właśnie na certyfikację ekologiczną, na uprawy bezpestycydowe, zrównoważone praktyki hodowlane. Zdobywają coraz więcej na popularności. No a to jest chyba trochę związane z tą rosnącą świadomością konsumencką i taką ogólną promocją zdrowego trybu życia na świecie. W ciągu ostatnich lat w polskich gospodarstwach też widzimy to, bo dostarczamy części do bardzo nowoczesnego sprzętu, czyli ta ilość gospodarstw nowoczesnych, które zainwestowały w bardzo nowoczesny sprzęt, co przyczyniło się do zwiększenia ich efektywności, jest większa. Jak się analizuje liczbę zarejestrowanych nowych maszyn ciągników, to co do zasady ona cały czas rosła. Teraz w dobie kryzysu finansowego, w dobie dużego kosztu pieniądza, ta sytuacja troszkę się ustabilizowała, ale to nie znaczy, że rolnicy nie chcą dalej inwestować, bo inwestują jak najbardziej, tylko że no jakby ten trend trochę spowolniał. Agroturystyka, o której wspominałem, to są wzrost zainteresowania, pozwala wielu agroturystyką, pozwala właśnie wielu gospodarstwom na dodatkowe źródło dochodu i promocję lokalnych produktów i tradycji de facto. Także to są te aspekty takie bardzo pozytywne, które widzimy polskiego rolnictwa na tle Unii Europejskiej, że generalnie potrafimy się my jako Polacy i polskie rolnictwo szybko zaadoptować do zmian pojawiających się, żeby wykorzystywać szanse, które są na rynku. Tak tylko mogę od siebie powiedzieć, że jak cokolwiek wdrażamy w krajach, w Krampie jakieś rozwiązania nowoczesne, nawet w tych rozwiniętych, bardziej rozwiniętych niż Polska krajach, to szybkość wdrożenia tych zmian znacznie szybciej udaje nam się to wdrożyć w Polsce. Ta chłonność czegoś, co pozwoli nam być bardziej konkurencyjnym, jest znacznie większa wśród polskiego rolnictwa. Natomiast jak spojrzymy sobie na ten element taki do poprawy, no to niestety, żeby być konkurencyjnym na polskim, znaczy nie tylko na polskim, ale generalnie na globalnym i europejskim rynku, jednak wielkość ma znaczenie tutaj. No trochę to jest tak jak z firmami i jak patrzymy na polskie w całości jako gospodarstwa rolne, to nadal na większość mamy małe i średniopowierzchniowe gospodarstwa. Oficjalnie jeszcze kilka lat temu mieliśmy ponad 1,5 miliona rolników, dzisiaj ta liczba spada. Ten trend spodziewamy się, że tam w okolicy jeszcze 3-4 lat zejdzie poniżej miliona rolników. A to powoduje, że widzimy ten trend, że te gospodarstwa się jednak łączą i tworząc większe gospodarstwa, które dzięki temu pozwala im być bardziej konkurencyjnym, inwestować w nowocześniejsze rozwiązania i być konkurencyjnym nie tylko na polskim rynku, ale nade wszystko na rynku europejskim. I w tych mniejszych gospodarstwach, i to można zauważyć przede wszystkim na południu kraju, Podkarpacie, Lubelszczyzna, ale to się też zmienia, ale tam jest jakby ta część póki co, gdzie ta liczba tych gospodarstw małych i średnich jest największa, to widzimy bardzo niską mechanizację tych gospodarstw. Czyli z jednej strony tam jest miejsce na pewno do rozwoju agroturystyki, gdzie dostaniemy powiedzmy produkty bardzo dobrej jakości, ale i oni muszą transformować się albo do większych gospodarstw, albo inwestować właśnie w tą dywersyfikację swojego biznesu w zakresie chociażby w zakresie chociażby agroturystyki. Natomiast na pewno nie będą mogły stanąć w szranki konkurencyjności do dużych, wielkich gospodarstw, a już na pewno nie myśleć, jeśli nie zainwestują, nie pomyślą o tym rozwoju i o mechanizacji swojej części działalności gospodarczej. To tak, to są te elementy do poprawy na pewno. Nie?
Okej. Jak te elementy, tak pozytywne, jak i negatywne, o których pan wspomniał, mają się do opublikowanego niedawno raportu NCBIR-u Rolnictwo 4.0? Oni tam mówią o obserwowanych przemianach strukturalnych, o procesach koncentracji zasobów produkcyjnych, ale mówią też o pozytywnych zmianach takich zauważalnych wśród rolników, o tym, że rolnicy są coraz lepiej wykształceni, o tym, że są coraz bardziej otwarci na nowe technologie, na innowacje. Jak pan to postrzega?
Jako były nauczyciel historycznie, <laughs> trochę z innej branży, bo z branży fizyki, to bardzo, no nawet do dzisiaj mam taką troszkę nutkę wspomnień na temat tego, jak Polskę, jak było, jak dzisiaj jest takie porównanie a propos rozwoju edukacji. Ta edukacja, staramy się nadążać, jeżeli chodzi o wyższą uczelnię, nad trendami, które są zauważalne i my w tym kierunku też podążamy na tle Europy Zachodniej i generalnie państw wysoko rozwiniętych. I wystarczy tylko zobaczyć, że uczelnie, które jeszcze tam powiedzmy 15-20 lat temu mówiono o niej, że są skazane na zagładę, jak uczelnie rolnicze, wyższe uczelnie rolnicze, czy uniwersytety, czy akademie, no dzisiaj kwitną. Pojawiają się nowe departamenty. Większość, mówi się blisko połowę studentów studiujących stricte kierunki rolnicze, to są dzieci aktualnych rolników lub rodziny. Czyli ta kontynuacja tradycji rolniczej i rozwoju tego rolnictwa jest w polskich rodzinach. Więc jak patrząc właśnie na ten raport, zgadzam się, obserwujemy w Polsce ogromne zmiany strukturalne oraz procesy właśnie koncentracji zasobów. Z jednej strony widzimy, że duża część rolników młodych właśnie przychodzi i zastępuje swoich rodziców, przejmując ich gospodarstwa rolne z nowymi pomysłami, z nową wiedzą. Widzimy to, tak jak powiedziałem, w liczbie studentów na uczelniach rolniczych. Widzimy, oni z kolei tam dostają całkiem niezłą dawkę wiedzy, jeżeli chodzi, bo te uczelnie współpracują między innymi z takimi firmami jak firma Kramp. Dostają całkiem fajną dawkę wiedzy a propos nowoczesnych technologii, jak można podnieść konkurencyjność swoich gospodarstw. I oni dzisiaj, jak jeszcze wiele lat temu te dzieci uciekały i szukały innych rozwiązań, byle tylko nie siedzieć na wsi od swoich rodziców, dzisiaj widzą, ok, to może być bardzo fajny, prosperujący biznes Gdzie możemy na lata zapewnić sobie i swoim pokoleniowym rodzinom fajne życie, nie? W ramach tego, co nasi rodzice, dziadkowie i pradziadkowie budowali przez lata. I ten trend w Polsce jest, w szczególności, że jak dostają tą wiedzę, i wykorzystują tę wiedzę, oni dokonują realnie tej modernizacji tego polskiego rolnictwa. Jak popatrzymy sobie na naszych klientów firmy Kramp w Polsce, to w tym momencie około 25% naszych klientów to są klienci, przedsiębiorstwa, które właściwie zarządzane są przez ludzi, bym powiedział, do lat 35, 25-35, nadal wspierających przez swoich rodziców. Natomiast to pokazuje, że i to oni najwięcej inwestują w nowoczesne technologie, to jest ciekawe, nie? Oni się nie boją, nie? Oni chcą pójść z trendem. Coraz więcej ludzi właśnie wykorzystuje nowoczesne media społecznościowe, chociażby TikTok. Jak ktoś pomyślał TikTok w rolnictwie, ludzie, nie ma szans, nie? To się nie przyjmie. Nieprawdopodobne, to jest nieprawdopodobne. Dzisiaj jak Kramp publikuje post na TikToku, potrafimy mieć obserwujących, czyli osoby, które weszły i obejrzały nasz filmik na TikToku, po 200 tysięcy. Nieprawdopodobne, prawda? No to, a TikTok przede wszystkim to jest ludzie, powiedzmy, stosunkowo jeszcze młodzi, bym powiedział. Także to jest kierunek, w jakim tak naprawdę obserwujemy te przemiany strukturalne oraz procesy konserwacji zasobów.
Mhm. Czyli ta zmiana pokoleniowa, to odmłodzenie, tak to nazwijmy w cudzysłowie, polskiego rolnictwa spowodowało takie otwarcie na innowacje i rozwój w takim kierunku nowoczesnego rolnictwa?
Tak, tak, oj, zdecydowanie, nie? To jest to, co właśnie obserwujemy i widzimy, nie?
Mhm. Mhm.
Znaczy, to jest nad wcześniejszymi aspektami, o których mówiliśmy, czyli o tych trendach w zrównoważonym rozwoju, cyfryzacji, która jest niezbędna do tego, żeby mieć tą konkurencyjność na odpowiednim poziomie.
Mhm. Jakie rozwiązania w Państwa ofercie, te związane właśnie z technologiami, innowacjami, proponujecie rolnikom, żeby wspierać ich codzienną działalność?
Tego jest tak naprawdę ogrom, bo tak naprawdę możemy zacząć od części akcesoriów do nowoczesnych maszyn rolniczych. To jest tym, w czym tak naprawdę nasza firma się specjalizuje, jej szeroki asortyment produktowy, który wspiera właśnie automatyzację, precyzyjne rolnictwo. Właśnie dzięki tym produktom rolnicy mogą de facto poprawić efektywność i wydajność swoich maszyn, a z kolei wydajność maszyn to i wydajność ich produkcji rolnej. Ale na tym nie poprzestał, bo to jest raz, to są produkty, ale produkty trzeba dostarczyć, tak? One są na magazynach, nawet jak się je gdzieś lokuje i przetrzymuje, magazynuje, to nie sposób tutaj wspomnieć o usługach logistycznych. W tej chwili Kramp myślę, że należy do czołówki najlepiej zarządzanych logistycznych firm w Polsce. Logistycznych, bo jakby sercem naszego biznesu jest logistyka. Jak ktoś kupi produkt, no to czy usługę, to musi ją otrzymać, musi być dostarczona i dzięki nowoczesnym rozwiązaniom nasza firma jest w stanie dostarczyć produkty w krótkim czasie, a to jest niezwykle ważne, zwłaszcza w przypadku awarii maszyn rolniczych. Jako jedyni na polskim rynku realizujemy dostawy do godziny 18, czyli, przepraszam, zamówienia do godziny 18 z gwarancją dostawy dnia następnego. To jest coś, co wypracowywane było przez lata na polskim rynku i pewnie ta lokalizacja, w której się znajduje aktualnie, które no pani nie widzi <laughs> za mną tego pięknego widoku, bo znajdujemy się w siedzibie firmy Kramp, ja znajduję się w siedzibie firmy Kramp na Polskę w miejscowości Modła Królewska koło Konina, czyli de facto w samym centrum Polski.
Mhm.
Więc z tego centrum mamy od razu A2, za chwilę mamy A1, więc gdziekolwiek dojechać, tak naprawdę północ, południe, wschód, zachód, logistycznie to jest chyba najlepsza lokalizacja możliwa, którą można było sobie wyobrazić. Stąd też usługi logistyczne. Nie byłoby tego, z kolei usługi logistycznej części to e-commerce, czyli wykorzystanie technologii, która łączy możliwość zakupu produktów z dostawą tych produktów do wskazanego w zamówieniu miejsca. Więc tak, Kramp prowadzi bardzo duży, rozbudowany, w takim bardzo trywialnym może tłumaczeniu sklep internetowy, który umożliwia zakupy potrzebnych części i akcesoriów. Właśnie takie efektywne rozwiązanie pozwala na szybsze zamówienia i dostawy tam, gdzie klient tych produktów potrzebuje. I ciągle je rozwijamy. Tak w ogóle już w przyszłym roku pojawi się coś bardzo ciekawego, znowu innowacyjnego na polskim rynku. Kolejna rzecz może, bo o tym też chciałbym wspomnieć, współpraca z producentami, bo Kramp jako tako dzisiaj w swojej ofercie tylko w Polsce mamy ponad 240 tysięcy produktów. To jest ogromna skala, ciągle ją aktualizujemy, tą naszą ofertę, właśnie współpracując z wiodącymi producentami maszyn i urządzeń rolniczych, żeby być na topie, żebyśmy mieli produkty, które są dzisiaj, tu i teraz potrzebne, nie zapominając oczywiście o technologii, która Polska ma nadal, czyli starszej technologii, którą trzeba dalej rozwijać, ale także pamiętając o tym, że te nowe pokolenia, które właśnie wchodzą, nabywają nowoczesne maszyny, potrzebują też wsparcia w tej nowej technologii. A jak mówimy o wsparciu, to mówimy o dzieleniu się wiedzą. Kolejny element, jeśli mówimy o nowoczesnej technologii w kontekście Krampa, dzielenie się wiedzą. Dla mnie, jako osobie zarządzającej firmą Kramp w Polsce i trochę z tym backgroundem moim nauczycielskim, bym powiedział, belferowskim, dzielenie się wiedzą jest kluczowe.
Mamy największą w Polsce platformę edukacyjną w zakresie dzielenia się wiedzą i kształcenia naszych partnerów biznesowych w zakresie wiedzy o produktach, w zakresie wiedzy o trendach, nawet o finansach, jak pomóc sobie troszkę zarządzać tym efektywniej ze strony finansowej gospodarstwami rolnymi. Współpracujemy z uczelniami, instytutami badawczymi. Na co dzień przyjmujemy, znaczy na co dzień, co roku przyjmujemy na staże studentów, to też jest związane z zrównoważonym rozwojem, z uczelni Akademia Nauk Stosowanych w Koninie studentów, którzy często są zatrudniani u nas po stażu rocznym lub dwuletnim. Także dzielenie się wiedzą jest kluczowe. I teraz może jeszcze bym powiedział o taki ostatni element, to otwartość na innowacje, bo wielu polskich rolników nie tylko jest otwartych na innowacje, tak jak powiedziałem, zwłaszcza te polskie pokolenie, ale jak dotrzeć postawiłem sobie rok temu pytanie, jak dotrzeć do szerokiej gamy ludzi w kręgu rolnictwa i powiedzieć im nie tylko, czy napisać albo powiedzieć im o tym, jak rolnictwo w przyszłości może wyglądać i jakie elementy przyszłości wpłyną na ich życie tu i teraz i jutro. I postanowiliśmy stworzyć taki pomysł, się zrodził w mojej głowie, stwórzmy centrum, które pokaże, jak rolnictwo w przyszłości może wyglądać i dlaczego pewne produkty trzeba używać i jakie one mają wartości, które mogą przynieść dla gospodarstwa rolnego. I takie w planach mamy 5 takich centrów, nazwaliśmy je Centrum Rolnicze. Pierwsze centrum powstało w Starym Mieście, to jest koło Konina. Piękne centrum, każdego z Państwa zapraszamy zobaczyć. Oto duma rozpiera, to jest takie pierwsze centrum w Europie. Cały Kramp w całej Europie nie ma takiego centrum, to jest pierwsze centrum powstało w Polsce, w Koninie, pod Koninem w Starym Mieście, a drugie centrum już powstaje na południu kraju, bo tam chcemy zaanonsować obecność bardzo silnie właśnie wśród tych jeszcze mniej technologicznie rozwiniętych rolników, żeby im pokazać, że tam warto się rozwijać, to warto inwestować. I w tym centrum rolniczym mamy takie trzy jakby strefy, strefa sklepu, jak sklep przyszłości może wyglądać. Te sklepy są piękne i cudowne, trudno mi je opisywać, trzeba je zobaczyć. To jest połączenie wyglądu sklepów FMCG, z branży dóbr szybko zbywalnych, odzieżowych i rolniczych w jednym. Naszpikowane mnóstwo technologii.
Natomiast co robi wrażenie i pokazuje, to jest ta strefa, z której jestem szczególnie dumny, edukacyjna. Mamy salki szkoleniowe i mamy laboratorium, w którym można testować produkty. Są zaprojektowane eksperymenty i doświadczenia, w którym tak jak w salach szkoleniowych fizycznych, tylko w takich prawdziwych, uniwersyteckich, można przetestować produkty i pokazać, dlaczego to się powinno stosować, dlaczego pewne elementy powinny być zastosowane w polskim rolnictwie i jakie to aspekty pozytywne przyniesie dla polskiego rolnika. Więc tym bardziej, że ta otwartość na innowacje jest ogromna. No i tutaj na koniec, no nie sposób nie wspomnieć oczywiście o kwestiach związanych z zagadnieniem ekologii, czyli powiązania tego i wpływu na społeczność, czyli tych kwestii ESG. Właśnie, bo te rolnictwa podejmują kroki w kierunku bardziej zrównoważonego rolnictwa i implementacja tych kroków jest szczególnie ważna, w szczególności przyszłych dopłat i kierunku rozwoju Unii Europejskiej w zakresie tego, jak rolnictwo w Unii ma wyglądać i będzie wyglądać. Także to jest też element tego kierunku, w którym Kramp podąża i chce edukować i rozwijać się.
Ma pan takie poczucie, że w polskim rolnictwie te kwestie ESG są już w tej chwili rozpoznane i działania implementowane?
Znaczy ja powiem tak, ja dużo podróżuję, bo zarządzając tak wielką organizacją trzeba rozumieć biznes, w którym się zarządza. Ja się spotykam z rolnikami. Jeszcze niedawno taki miałem szalony pomysł. Powiedziałem, dobrze, skoro otworzymy jakiś na południu sklep rolniczy, piękny sklep Powered by Kramp, pojedźmy tam motocyklami. Zebrałem pracowników z firmy, pojechaliśmy, no, przejechaliśmy 700 kilometrów na motocyklach, zatrzymując się po drodze takimi drogami nie typu autostrady, tylko takimi lokalnymi drogami przez wsie. Jechaliśmy 3 dni, bo to 700 kilometrów na motocyklach jest co jechać, nie autostradą i nie drogą ekspresową i zatrzymywaliśmy się wśród rolników. I zadawaliśmy pytania proste, od bardzo małych gospodarstw po większe gospodarstwa. Różne pytania. Ja osobiście się zawsze pytam też o, no nie używam kontekstu ESG, tylko mówię wpływu raczej ekologii, społeczności, czy to jest dla nich ważny aspekt, żeby nie być odebranym jako osoba, która okej, chce się tam w jakiś sposób promować zagraniczne słownictwo, bo z tego to się wywodzi. I byłem zaskoczony. Z jednej strony wpływ gospodarstw rolnych na otaczającą społeczność jest dosyć wysoka świadomość polskiego rolnictwa. Na ekologię troszkę mniej, dlatego ta edukacja jest potrzebna. I to wszystko oczywiście zależy od gospodarstwa. Jak gospodarstwo jest naprawdę duże, nowoczesne, no to ten wpływ i ta świadomość jest całkiem spora.
No właśnie, ale ja zarządzając firmą Kramp dążymy do tego, żeby ich nie tylko edukować, ale by tak naprawdę dostarczać im takie rozwiązania, które w kontekście ESG może wpłynąć pozytywnie na transformację tych branż, którymi dzisiaj oni zarządzają.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.